Siemaneczko ludziska, ja jestem Emi, a to kolejny odcinek serii jeden na jeden z widzami, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie z Remim o <laughs> takiego skina. No, także mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrybujcie kanał po więcej filmów na tym kanale i myślę, że bez zbędnego gadania lecimy do dzisiejszego odcinka. Wyszło.
Już.
Siemaneczko widzowie, z tej strony prezes <laughs>
I cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Emi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Może być?
Więc tak, jesteśmy już sobie na mapie, jest ze mną dzisiaj Remi
i prezes.
A, kuku, halo, halo.
i prezes. I dzisiaj...
A to najważniejsze, to się powinna najpierw, a nie najlepsze na koniec.
No tak, no. No, w sumie tak, no najlepszy na koniec też tak można, no. Zobaczysz na odcinku, o co chodzi.
Ty już, już ten?
Ej, czy ciebie zaatakowałam? Bo widziałam krew, ale nie wiem.
Tak.
A, to dobrze. Ojej, ja mam głośno grę.
No nie.
Uhuhu, nie, no i podoba mi się, tak możemy zaczynać odcinek, nie?
Ja się czuję trochę oszukany, wiesz, bo, bo na początku sobie tak obiegałaś i...
Jak oszukany. No bo wiesz, to żeby się zmylić, tak? Ej, dobra, Remi, ej, na roz... <laughs> to też było łatwe, nie?
<laughs> Czy wiesz, ja tylko udaję łatwego, potem tak wiesz.
A, no rozumiem, też bym chciała, tylko że ja no nigdy nie byłam dobra.
Ja wiem, ty jesteś trudny.
Trudno.
A to na digle.
No jak to, jak to chce, nie? Może za wupy.
A, dobra, dobra.
Tylko że mi z tego ani z tego nie <laughs> wychodzi, więc trochę... No i pięknie, moi kochani.
O ty.
Tak możemy grać. Co ty już tak atakujesz? Ej, nie, ja nie mogę iść tą, tą stroną, bo mnie zawsze zabijesz, nie?
A no.
W ogóle gramy do dwunastu jak coś.
Do dwunastu, dobra, dobra.
Tak, tak, tak.
Lecimy. Już się skrada.
Ej, dobra, z tej strony idzie mi lepiej, nie?
O hu,
<laughs> Muszę atakować z lewej. I teraz jak to zagrać?
No teraz idziesz z tej... A...
Nie, i dobra, i naprawdę idzie mi wyjątkowo dobrze z lewej.
O, dobra. Tylko jedna strona. Jezus Mary, na trzy razy.
Ej, ale pierwszy raz słyszałam kroki w tej grze, naprawdę. Zawsze mam jeszcze muzykę, to w ogóle nie słyszę gry, a teraz?
A ty muzykę dziołcho, tak się nie robi.
Ale, ale na streamach, ja nie mogę tak bez muzyki, to tak zawsze. Ej, nie, no ej, Remi, weź się zlituj, ja się miałam na tobą, a widzisz, jak mnie robisz teraz.
Ja dziękuję, że dajesz mi wygrać, tak jak umowa była.
A, oczywiście.
Oczko, ale cii.
Tak, to się wytnie.
O kurde.
<laughs> A spokojnie, Remi, dalej ci tam wygrasz, to wiesz, tylko by odcinek przedłużyć, tak? Tam cię raz na jakiś czas no muszę zabić, żeby nie było, wiesz.
Ja wiem, ja wiem, tak wiesz, tak, tak, tak się po... Żeby nie było, tak ja wiem, tak się poobaw, ale wiesz, tak koniec końców, dziękuję teraz bardzo za tę rundę.
Dokładnie. Ej, po prostu lepsze reakcje na śmierć niż ja. Po prostu jestem taka załamana. <laughs> Witamy na YouTubie.
O Jezus Maria, dostałem po głowie.
No, się polało. Dobra, ja uciekam stąd, nie? Pytanie, czy ty jesteś dalej tu, czy już sobie...
No nie!
No, ale siadło, ale siadło, dobra.
<laughs> Dobra.
Ej, pięć osiem nie jest najgorzej, widać, że obydwa to golden. Wyrównany. Ale że pierwszy raz z prawej i mi się udało, no kurde.
Pierun. No widzisz, to jak w szoku głowa mi boli.
To jest mój, to była teraz rozgrzewka, teraz się porobię, nie?
No nie.
No tak. Dobra, żartowałam, no.
<laughs> Nawet <laughs> taktyczna cofka. No czy, ale...
A, a widziałam główkę.
Halo!
Widziałam główkę.
Ale ja też! Halo, pięć H P ci zostało.
No na farcie, znaczy nie, no to było wyliczone, wiesz, ja wiedziałam kiedy.
Ja czuję się oszukany w tym momencie. No nie, no.
Ej, Remi, jakby, <laughs> to ja miałam tobie dać.
E. E, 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 umowa była inna, halo.
No dobra, dobra, do dwunastu mamy jeszcze parę rundek, nie? Na luzie.
No to...
<laughs> Ej, co jest? Ej, ja sobie tak żartowałam, że wiesz, wcześniej rozgrzewka, teraz się jadę, ale nie wiem, czy teraz fory mi da jeszcze naprawdę.
Ja w szoku.
Nie, oj, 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 o, ale mnie...
Znaczy no... Ewidentnie lepszy gracz. Ale co, ojej.
Nie no, no co ty, boostowalny gold jestem. Ej, ale wyrównane dziewięć dziewięć.
Huhu, aż ci się teraz odmieni.
To mi się podoba. Jak to nie siadło? Co jest?
A było ci widać ramię.
Skąd?
<laughs> Z drugiej strony.
O pan, ej, nie mogę tego przegrać, no.
To ty na mnie spojrzałeś.
Twoje <laughs> usta.
Twoje ust. No i religijny tutaj odcinek.
Taki cyk.
Dziękuję bardzo za bilety.
Tu już mamy i kulinarny odcinek, <laughs> C S i religijny.
Teraz tak? No wszystko w jednym.
Podoba mi się wszystko w jednym. I to jest kurde kanał na YouTube, więc zostawcie <laughs> suba, nie? Jak wam się podoba. No i na kółku, no i koniec odcinka i do dwunastu jest, no.
A kuku.
Czy ja ci mogę jakoś ładnie zakończyć? Nie, no nawet nie udało się, dobra.
A nie, ale to dawaj do piętnastu, da, dawaj więcej, przedłużymy ci.
Do piętnastu? Leje się krew. O Boże, ale jestem debilem, nie? Jednak wolę...
No prawie trafiłeś.
<clears throat> Prawie.
No, ja wiem, że to robi różnicę, ale było blisko. No,
No ja bym nie powiedziała, ale super, że pocieszasz.
no taś, taś.
<laughs> Co ty też też do mnie, o ty?
Coś tu na dół zaskoczyło? Nie. O.
A, dobra, weź! Mm.
Czekaj, daj mi...
Ej, ja mam jakieś opóźnienie.
Tam był inny. Co masz?
Nie tylko w grze.
Uuu. Remi, bawimy się w chowanego, czy jak?
Tak, słucham. No jak?
Dalej jeden na jeden.
No, ale no.
Tu się strzelamy, no.
<laughs> Ja by dziesięć minut.
O ty!
<laughs>
<laughs> pięć minut, dziesięć. Dobra, kończymy to.
Zostawcie łapki i suby, <laughs> subskrypcje.
Oglądajcie, bądźcie na bieżąco na live'ach i no.
No więc trzymajcie się i pa pa.
Bye bye.